Damian Wziętek, witam serdecznie. Dzisiaj obliczymy pochodną następującej funkcji złożonej. Na zewnątrz mamy pierwiastek stopnia drugiego. Pochodna tego pierwiastka to jeden przez dwa takie pierwiastki razy pochodna wnętrza. Pochodna x to oczywiście jeden plus pochodna tego pierwiastka, czyli jeden przez dwa takie pierwiastki razy pochodna tego, co jest pod pierwiastkiem. Pochodna x to oczywiście jeden plus trzy pochodne pierwiastka z x, czyli jeden przez dwa takie pierwiastki. Dziękuję.